Biblia to jedna z najbardziej znanych ksiąg na świecie. Ale paradoks polega na tym, że im bardziej ją znamy, tym rzadziej pozwalamy jej naprawdę do nas mówić. Wielu ludzi powie, ja wierzę po swojemu. I często oznacza to jedno. Biorę z Biblii to, co mnie uspokaja, a resztę zostawiam na później. Albo na zawsze, bo są w Biblii zdania, które nie brzmią jak pocieszenie. One brzmią jak lustro, a nie każdy lubi patrzeć w lustro, które pokazuje prawdę. Jezus mówi, wchodźcie przez ciasną bramę. I to zdanie jest dziś wyjątkowo trudne do przyjęcia, bo my żyjemy w świecie szerokich bram. Wszystko ma być szybkie, wygodne i bez konsekwencji. Jeśli coś wymaga wysiłku, odkładamy to na później. Jeśli coś boli, uznajemy, że nie jest dla mnie. A Jezus mówi, życie, które ma sens, nie zawsze jest wygodne. Ciasna brama to nie jest kara, to filtr. Przez nią nie przechodzi się z udawaniem. Nie da się przejść mówiąc, jakoś to będzie. Ile razy w życiu wiemy, co jest dobre, a mimo to wybieramy łatwiejsze? Wiemy, że powinniśmy przeprosić, ale dumę stawiamy wyżej. Wiemy, że jakaś relacja nas niszczy, ale boimy się zostać sami. Wiemy, że oszukujemy, ale mówimy sobie, wszyscy tak robią. I właśnie wtedy stoimy przed tą bramą. Jezus mówi też, nie każdy, kto mówi Panie, Panie, wejdzie do królestwa. To zdanie nie uderza w ludzi spoza kościoła. Ono uderza w tych, którzy są blisko. Bo można chodzić do kościoła latami i nigdy nie pozwolić, żeby coś się naprawdę zmieniło. Znamy to z życia. Ktoś mówi, że rodzina jest najważniejsza, a ciągle nie ma dla niej czasu. Ktoś mówi, że uczciwość to podstawa, a sam kombinuje, gdy tylko się da. Ktoś mówi, że wierzy w Boga, ale w pracy, w rozmowach, w decyzjach Boga tam nie ma. I Jezus nie mówi tego, żeby potępić. On mówi to, żeby obudzić. Potem pada zdanie, które dziś brzmi bardzo niewygodnie. Jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Dziś nie lubimy, gdy ktoś mówi nam, że mamy się zmienić. Wolimy słyszeć, jesteś okej taki, jaki jesteś. Tylko że każdy z nas wie, że to nie do końca prawda. Bo każdy ma w sobie coś, co niszczy. Jakiś nałóg, jakąś złość, jakąś ranę, którą pielęgnuje latami. Nawrócenie to nie jest nagła świętość. To moment, w którym człowiek mówi, nie chcę już tak żyć. Czasem to dotyczy alkoholu, czasem pornografii, czasem ciągłego oceniania innych, czasem życia w ciągłym gniewie. Ile razy mówimy sobie, jeszcze nie teraz. Jeszcze jeden raz. Od jutra. Biblia mówi, nie odkładaj prawdy na później. Jezus mówi też o zapieraniu się go przed ludźmi. I znowu, to nie są wielkie dramaty. To są małe sytuacje. Ktoś żartuje z wiary. Śmiejesz się, żeby nie odstawać. Ktoś atakuje Kościół. Milczysz, choć wiesz, że to niesprawiedliwe. W pracy udajesz, że twoje wartości nie mają znaczenia, bo tak jest łatwiej. I nikt tego nie widzi. Poza tobą. Jest też fragment, który wielu cytuje wybiórczo. Ja cię nie potępiam.
Ale Jezus zawsze dodaje: idź i nie grzesz więcej. Miłosierdzie nie oznacza zgody na wszystko. Oznacza wiarę, że człowiek może się zmienić. Bardzo częstym zjawiskiem jest również letniość. To stan, w którym nie ma buntu, ale nie ma też ognia. Wiara, która sprowadza się do świąt, tradycji i przyzwyczajenia. Bez modlitwy, bez decyzji, bez walki o dobro. I Jezus mówi, że to jest najgorszy stan, bo człowiek myśli, że wszystko jest w porządku, a nie jest. Ten film nie był po to, żeby kogokolwiek ocenić, bo prawda jest taka, że każdy z nas ma w Biblii fragmenty, które wolałby ominąć. Nie dlatego, że są niezrozumiałe, ale dlatego, że są zbyt jasne. One nie pytają, co myślisz o wierze. One pytają, jak żyjesz. I właśnie dlatego są niewygodne. Wiara to wybory podejmowane wtedy, gdy nikt nie patrzy. To decyzje, czy żyć w prawdzie, czy w wygodzie. Czy iść za tłumem, czy za sumieniem. Czy traktować Boga jak dodatek, czy jak drogę. I nie musisz zmieniać dziś całego życia, ale możesz przestać się oszukiwać. Możesz nazwać po imieniu to, co od dawna odkładasz. Możesz przyznać, że coś wymaga zmiany. Bo najgorsze, co może spotkać człowieka, to nie upadek. Najgorsze to udawanie, że się nie upadło. Jeśli ten film cię poruszył, to dobrze, bo czasem niepokój jest początkiem prawdy. A pytanie, które zostaje na koniec, jest bardzo proste. Którego fragmentu Biblii boisz się najbardziej? I dlaczego?